Falce wonki o mojego gore dali się do mnie. Chwalcie cieni ste ganki, źródłagi krende strumyki. Chwalcie cieni ste ganki, źródłagi kręte strumyki, co nie gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie z nami, Panią świata, jej dłoń nasza, nie Bądźcie nami Panią Świata, jej dłoń nasza wieniec klata. Ona dzieł boskich korona, na anioły wywyższona. Choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi, choć jest panią nieba ziemi. Nie gardzi dary naszymi, w dzięcznym strumyki mrucze nie, w słodkim chwile co czuje, i co żyje, niech z nami sławi Maryję. I co czuje, i co żyje, niech z nami sławi Maryję. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Matko Chrystusowa, Maryjo, Matko Ludomska, już od dawna z tego obrazu na nas spoglądasz. Cicha i skromna, choć w szacie utkanej ze srebra, zapraszasz do siebie tych, którzy Tobie ufają i oczekują pomocy. Przyjmij, dobra Pani, nasz hołd uwielbienia, który Ci składamy jako Matce naszego Pana. Pragniemy Cię sławić, jak sławił Cię Archanioł Gabriel, jak Cię sławi Kościół przez wieki. Przychodzimy do Ciebie z ufnością, wierząc w Twoje przemożne orędownictwo u Boga. Przynosimy Ci nasz trud codzienny, nasze radości i nasze nędze. Stawiaj się za nami do Boga, bo trzeba nam światła i mocy, bo potrzebne nam jest miłosierdzie, gdy słabniemy i upadamy, bo potrzebna nam jest łaska, aby żyć, Według Bożych przykazań. Bądź nam pocieszycielką i wspomożeniem. W Twoje matczyne ręce oddajemy dzieci i młodzież, małżeństwa i rodziny, cierpiących, a zwłaszcza tych, którzy już kończą swoją ziemską drogę. Matko, przyjmij, matko, nie opuszczaj, matko, prowadź nas do nieba. Amen. Matko Boża Ludomska, za Twoją przyczyną dziękujemy Panu Jezusowi za łaskę deszczu, tak bardzo w czasie suszy potrzebnego. Dziękujemy Ci za Twoją opiekę nad nami i prosimy o dobrą pogodę na najbliższy czas, o dar słońca, o dar deszczu, o to wszystko, co jest bardzo potrzebne nam wszystkim, a zwłaszcza naszym rolnikom, ogrodnikom sadownikom. Prosimy Cię, Matko Boża Ludomska, byś wyprosiła nam łaskę oddalenia od nas groźby epidemii koronawirusa. Proszę Cię też Matko Najświętsza, o błogosławieństwo, o potrzebne łaski, o zdrowie, o opiekę Twego Syna dla wszystkich mieszkańców budzisk, dla wszystkich naszych parafian. Proszę Cię Maryjo o łaskę zdrowia dla brzemiennej Marty i dla jej dzieciątka. Proszę Cię też o łaskę zdrowia dla Genowefy, dla Stanisława, dla Waldemara. W chwili ciszy podziękujmy Matce Bożej za otrzymane łaski. Prośmy o potrzebne na co dzień wsparcie. A teraz, O Maryjo, przyjmij wspólne dziękczynienia nasze. Za uzdrowionych z choroby, dziękujemy Ci, Matko Boża Ludomska. Za pocieszonych w strapieniu, dziękujemy Ci, Matko Boża Ludomska. Za ocalonych z rozpaczy, dziękujemy Ci, Matko Boża Ludomska. Za wyzwolonych z mocy grzechu, dziękujemy Ci, Matko Boża Ludomska. Za wysłuchanych w błaganiu. Dziękujemy Ci, Matko Boża Ludomska, za litość nam okazaną. Dziękujemy Ci, Matko Boża Ludomska, za miłość Twą macierzyńską. Dziękujemy Ci, Matko Boża Ludomska, za dobroć Twą niezrównaną. Dziękujemy Ci, Matko Boża Ludomska, za wszystkie łaski nam i innym wyświadczone. Dziękujemy Ci, Matko Boża Ludomska. O Maryjo, usłysz nasze wspólne błagania. Za chorych, abyś ich uzdrowiła, błagamy Cię, Matko Boża Ludomska. Za strapionych, abyś ich pocieszyła, błagamy Cię, Matko Boża Ludomska. Za płaczących, abyś im łzy otarła, błagamy Cię, Matko Boża Ludomska. Za sieroty i opuszczonych, abyś im matką była, błagamy Cię, Matko Boża Ludomska. Za biednych i potrzebujących, abyś ich wspomagała, błagamy Cię, Matko Boża Ludomska. Za błądzących, abyś ich na drogę prawdy sprowadziła, błagamy Cię, Matko Boża Ludomska. Za kuszonych, abyś ich z sideł szatańskich wybawiła, błagamy Cię, Matko Boża Ludomska. Za upadających, abyś ich w dobrym podtrzymywała, błagamy Cię, Matko Boża Ludomska zagrzeszników, abyś im żal i łaskę spowiedzi wyjednała. Błagamy cię, Matko Boża Ludomska, o wysłuchanie wszystkich próśb naszych, błagamy cię, Matko Boża Ludomska. O Maryjo, Pani Ludomska, Ty jesteś prawdziwie Matką Bożą i Matką naszą, tyś pośredniczką naszą przed Bogiem. Tyś szafarką łask wszelkich. Jezus, syn Twój, niczego Ci nie odmówi. O Matko Boża, jesteś tak potężna i dobra. Z wielką ufnością spieszymy do Ciebie, przedstawiając Ci nasze potrzeby, a Ty racz im łaskawie zaradzić. We wszystkich potrzebach i niebezpieczeństwach dusz naszych, wspieraj nas, Pani Ludomska, byśmy zawsze w łasce Bożej trwali. Wspieraj nas, Pani Ludomska, byśmy ustawicznie wolę Bożą pełnili. Wspieraj nas, Pani Ludomska, byśmy nie zeszli z drogi zbawienia. Wspieraj nas, Pani Ludomska, byśmy się zawsze grzechu wystrzegali. Wspieraj nas, Pani Ludomska. W chwilach gwałtownych pokus. Wspieraj nas, Pani Ludomska. Wśród okazji do złego. Wspieraj nas, Pani Ludomska. Przy napaściach złego ducha, wspieraj nas Pani Ludomska. Na drodze doskonałości i cnoty, wspieraj nas Pani Ludomska. W wiernej i gorliwej służbie Bożej, wspieraj nas Pani Ludomska. W zachowaniu czystości według stanu, wspieraj nas Pani Ludomska. W modlitwie wytrwałej, wspieraj nas Pani Ludomska. W zdobywaniu pokory i cichości. Wspieraj nas Pani Ludomska w miłowaniu Boga i bliźniego, wspieraj nas Pani Ludomska, byśmy się zawsze dobrze spowiadali, wspieraj nas Pani Ludomska, byśmy ciało Panińskie godnie przyjmowali, wspieraj nas Pani Ludomska. W doczesnych naszych potrzebach, wspieraj nas Pani Ludomska, na drogach doświadczeń i cierpień, wspieraj nas. Pani Ludomska. W smutkach i strapieniach żywota. Wspieraj nas, pani Ludomska. W dolegliwościach choroby. Wspieraj nas, pani Ludomska. W ubóstwie, biedzie i nędzy. Wspieraj nas, pani Ludomska. W dniach prześladowań. Wspieraj nas, pani Ludomska. W walce o wytrwałość do końca. Wspieraj nas, pani Ludomska. W śmierci godzinie. Wspieraj nas, Pani Ludomska, u bram wieczności. Wspieraj nas, Pani Ludomska. Kirie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu, Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta to Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami, Święta Panno nad Pannami, módl się za nami, Matko Chrystusowa, módl się za nami, Matko Kościoła, módl się za nami, Matko łaski Bożej, Módl się za nami, Matko Miłosierdzia. Módl się za nami, Matko nieskalana. Módl się za nami, Matko Najczystsza. Módl się za nami, Matko Dziewicza. Módl się za nami, Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przeciwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko stworzyciela, módl się za nami. Matko z nami módl się za nami, panno rozdrochowna, módl się za nami, panno czcigodna, módl się za nami, panno wsławiona, módl się za nami, panno można, módl się za nami. Panno łaska chama, módl się za nami, Panno o módl się za nami, zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami, stolicą mądrości, módl się za nami, Przyczyną naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami, przybytku chalechny, módl się za nami, przybytku sławnych pobożności, módl się za nami, róża duchowna, módl się za nami, wieża dawidowa, módl się za nami. Wierzą z kości słoniowej, módl się za nami. Do złoty, złoty, módl się za nami. Arko przemierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaradna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko sprawiony, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarków, módl się za nami. Królowo proroku, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo Dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez smazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wziębęta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, Módl się za nami, Królowo rodzin. Módl się za nami, Królowo pokoju. Módl się za nami, Królowo Polski. Módl się za nami, Królowo Polski. Módl się za nami, baranku Boże, który gładzisz grzechy świata. Przepuść nam, panie, przepuść nam, panie, baranku Boży, który kładzisz grzechy świata. Wysłuchaj nas, panie, wysłuchaj nas, panie, baranku Boży, który kładzisz grzechy świata. Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Raduj się mi wesel Panno Maryjo, halleluja, bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, halleluja. Módlmy się. Boże Ty przez zmartwychwstanie Twojego Syna Jezusa Chrystusa przywróciłeś radość światu. Sprawa byśmy przez Jego Matkę dziewicę Maryję. Osiągnęli szczęście życia wiecznego Przez Chrystusa, Pana naszego Amen Pod Twoją obronę uciekamy się Święta Boża Rodzicielko Naszymi prośbami racz nie gardzi Potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza. Pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, Swojemu synowi nas oddawaj. O Pani, o Pani, o Pani Będowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza.